Bądźcie trzeźwi i czuwajcie. Diabeł, wasz wróg, chodzi wokół jak ryczący lew, szukając kogo może pożreć. Szatan i jego demony są rozsiane po całym świecie, gotowe zniszczyć ludzi, szczególnie chrześcijan. Dlatego apostoł Piotr przekazał to ważne ostrzeżenie naśladowcom Chrystusa. Jesteśmy w duchowej wojnie i musimy wiedzieć, jak, kiedy i gdzie wróg może nas zaatakować. Jednym z miejsc, które diabeł lubi najbardziej, jest nasz własny dom. Nasz dom zazwyczaj jest naszym schronieniem, naszym bezpiecznym przystankiem, a szatan z tego korzysta, ponieważ zazwyczaj to tam mieszka nasza rodzina i to miejsce, gdzie odzyskujemy siły, by stawić czoła codziennym wyzwaniom. Ale trzeba jasno powiedzieć, że to, co przyciąga uwagę szatana, to nie budynek. Dla niego mało ważne, czy twój dom jest prosty czy luksusowy, duży czy mały. Interesują go osoby, które w nim mieszkają. Każdy człowiek jest cenny i został stworzony na obraz i podobieństwo Boga. Dlatego w dzisiejszym filmie chcę Ci pomóc odkryć, czy są demony w Twoim domu i pokazać, w jaki sposób szkodzą Twojemu życiu i ingerują w Twoje relacje z Bogiem. Na końcu wygłoszę mocną modlitwę, aby wszelkie zło, które może działać w Twoim domu, zostało wygnane. Nie zapomnij się zasubskrybować kanału i podzielić się tą potężną wiadomością z ludźmi, którzy mogą doświadczać tych ataków w swoim domu. Pierwszym znakiem obecności demonów w Twoim domu jest brak chęci szukania Boga. Nasz dom powinien być miejscem, gdzie szukamy Pana najczęściej. Powinniśmy oddać Mu życie, gdy się budzimy, dziękować Mu za Jego błogosławieństwa podczas posiłków i wyrażać wdzięczność za kolejny dzień życia przed snem. Osoba, która jest duchowo atakowana we własnym domu, traci chęć szukania Pana. Sięga po Biblię, aby czytać, ale nie potrafi się skupić z powodu telefonu komórkowego, telewizora lub jakiejkolwiek innej rozpraszającej rzeczy. A kiedy próbuje się modlić, natychmiast zasypia, nawet jeśli jest dobrze wypoczęta. Wyjście z domu na mszę? Nie ma mowy. Wiele osób mówi, że gdy chcą iść do kościoła, zawsze pojawiają się u nich wizyty tuż przed mszą. Prawda jest taka, że większość ludzi nie szuka Boga z lenistwa. Ale są tacy, którzy nie mają siły, ponieważ są atakowani przez wroga w swoim domu. W takim przypadku trzeba prosić o pomoc, o miłosierdzie Boga i opierać się wiarą mocy ciemności. Drugim znakiem obecności demonów w twoim domu są częste kłótnie i nieporozumienia.
Znasz kogoś, kto cały dzień spędza poza domem, w dobrym nastroju i szczęśliwy, ale zmienia się całkowicie, gdy wraca do swojego domu? Wiele z nich toczą duchowe wojny w swoich domach. A dlaczego tak się dzieje? Ponieważ gdy jesteśmy w obecności Boga, Pan daje nam spokój. Nawet jeśli nasz dzień był trudny, a nasza rutyna bardzo stresująca, sama obecność Ducha Świętego w naszym domu już nas uspokaja i pociesza nasze serce. Gdy nasze życie jest dręczone przez demony, dzieje się odwrotnie. Dlatego nie wątp w moc przeciwnika. Niestety, jest wielu ludzi, którzy rzucają klątwy na nasz dom i życzą zła naszej rodzinie. Ale kiedy zapraszamy Jezusa do naszego życia i naszych domów, zło musi odejść, bo światło nie mieszka z ciemnością. Trzeci znak, że twój dom jest pod atakiem duchowym, to brak motywacji. Nie masz już takiej samej chęci, by opiekować się nim jak kiedyś. Wrogowie sprawiają, że dbałość o czystość i porządek w domu przestaje dla ciebie mieć wartość i wtedy rzeczy zaczynają się psuć i brudzić. Zauważ, jak dbasz o swój dom i o rzeczy, które dał ci Bóg. Wiem, że żyjemy w bardzo zabieganych dniach, pracujemy poza domem i często nie udaje się utrzymać porządek w domu. Ale mówię o osobach, które zupełnie przestają dbać o swój dom. Diabeł lubi bałagan i nieporządek, bo jest przeciwny wszystkiemu, co podoba się Panu. A Bóg cieszy się rzeczami czystymi i uporządkowanymi. Bóg nie jest Bogiem chaosu, ale pokoju. Wszystko powinno być robione z przyzwoitością i porządkiem. Dlatego musimy prosić Boga o duchowe rozeznanie, aby zrozumieć, kiedy to jest zaniedbanie z naszej strony, a kiedy jest to ucisk wroga, który sprawia, że nie dbamy już o sprzątanie i porządek w naszym domu. Zauważyłeś któryś z tych znaków w swoim domu? Jesteśmy istotami duchowymi żyjącymi w ciele ziemskim, dlatego tak bardzo wpływa na nas działanie złego. Nawet jeśli uznaliśmy Jezusa za Pana i Zbawiciela, diabeł nie przestaje próbować nas obalić, upokorzyć i zniszczyć. Ale mamy potężnego Boga, który walczy za nas, który nas broni przed złem. Wystarczy, że prosimy Go o pomoc w modlitwie i praktykujemy Jego słowo każdego dnia. Może nie wiesz, ale w świecie duchowym jesteś chroniony przez każde wybawienie, o którym nie masz pojęcia. Musisz zrozumieć, że świat, w którym jesteśmy teraz, jest światem, który już jest w mocy zła, jak napisano w pierwszym liście Jana, rozdział piąty. Więc dlaczego nadal jesteśmy na tej ziemi?
Co to znaczy? To znaczy, że burza nadchodzi dla wszystkich, ale ten, kto trzyma się mocno Jezusa i Jego słowa, pozostanie na nogach. Możemy przechodzić przez zmagania, przez kryzysy, tak jak każda inna osoba, ale będziemy chronieni, bo Pan nas podtrzymuje. Ale nie wystarczy mieć pozytywne myśli i mówić dobre i piękne słowa. Musisz w to wierzyć z serca i przede wszystkim opierać się na obietnicach, które Bóg złożył Tobie. Wiara jest pewnym fundamentem. Fundament istnieje po to, aby podtrzymać coś, co na nim leży. Tak samo jak fundament jest podstawą domu lub budynku i nie widzisz go, ale widzisz jego rezultat. Widzisz, że podtrzymuje ten budynek. Wiara nie może być widziana, ale podtrzymuje obietnicę. Wszystko, co jest napisane w Słowie Bożym, jest Twoje. Biblia obiecuje nam wsparcie, troskę, ochronę, odnowę, zmianę życia, dostatek, uzdrowienie i zbawienie. Ale osoba, która nie zna Boga, nie potrafi mieć tej wiary, ponieważ wiara przychodzi przez słuchanie Słowa Bożego. Pan cię kocha. Pan chce być blisko ciebie, ale musisz na Niego spojrzeć. Nie możesz pokładać zaufania w ludziach, ale jedynie w Panu. Teraz, jeśli możesz, zamknij oczy i wspólnie będziemy prosić o miłosierdzie i wybawienie od Pana. Panie Boże mój i Ojcze, stajemy przed Tobą w tym momencie, by Ci podziękować za szansę, byśmy mogli żyć. Dziękujemy Ci za Twoją łaskę, troskę o nasze życie i za wszystko, co nam Pan daje. Ojcze, proszę Cię o życie każdej osoby, która teraz modli się ze mną. Panie, Twoje słowo mówi, że ten, kto mieszka w Twoim ukryciu i ufa Twojej mocy, zostanie uwolniony od sidła łowcy i trucizny. Tak więc, Ojcze, wejdź do domu tej osoby swoim Duchem Świętym i uwolnij ją i jej całą rodzinę od sidła, które szatan i jego demony zasadzili w tym domu. Panie, unicestwij teraz każdy plan złego. Rozwiń całą pracę i magię, która mogła zostać wykonana przeciwko tej osobie. Jeśli istota w tym domu kradnie spokój, radość, zapał i chęć służenia Panu, wygnujemy ją teraz. Boże, bądź schronieniem dla tej osoby, która jest ze mną teraz, aby nic złego jej nie dotknęło, aby żadna nieszczęśliwość, zazdrość i chęć zemsty nie dotknęła tej osoby. Umieść swoich aniołów w każdym pomieszczeniu tego domu, aby ta osoba mogła być chroniona przed atakami zła. Niech Pan ją ochrania i nie tylko ją, ale także całą jej rodzinę pod swoje skrzydła. Przynieś wybawienie i nie pozwól, aby ta osoba potknęła się o kamień. Daj jej świętość i władzę, aby stąpać po lwie, deptać węże, stawiać czoła każdej mocy zła w swoim życiu.
Wierzę, że Pan słucha naszych modlitw. Wierzę, że Pan nas odkupuje i chroni, bo jesteśmy Twoimi ukochanymi dziećmi. Panu, naszemu Bogu, oddziel nas od ataków demonów, które próbują nas kusić każdego dnia. Pomóż nam uniknąć pokusy, abyśmy mogli prowadzić życie pełne posłuszeństwa, miłości i wierności Panu. Niech Twoje słowo żyje nie tylko w naszym sercu, ale także w naszych czynach. Amen. Życzę, aby Pan był obecny w Twoim życiu, Twojej rodzinie, Twoim domu. Kiedy będziesz się bać lub martwić, wstań modlitwą. Przeszukaj swój dom, wyciągnij rękę do każdego pomieszczenia i prorocz błogosławieństwa Pana, odpędzając wszelkie zło. I zanim pójdziesz spać, módl się za swoich bliskich, módl się za siebie i proś, aby krew Jezusa cię otoczyła i chroniła przed wszelkim złem. Zauważysz, że ciemności odejdą, bo kiedy Syn Boży staje w władzy imienia Jezusa, ciemności nie mogą zostać.